Siema, bakteria Piknik T V. W czwartek polskie kluby grały mecze drugiej kolejki Ligi Konferencji. Lech był na Gibraltarze, Jaga we Francji, Raków w Czechach, a Legia w Krakowie. Legioniści mieli problem z wejściem, ponieważ Ukraińcy nie chcieli wpuścić flagi Wołyń Pamiętamy. Hutnik ultrasował na dwudziestolecie kontaktów z Magdeburgiem. Ruch był w Opolu i wymieniał się uprzejmościami z Odrą. Widzew po szesnastu latach był w Lublinie. W Szczecinie zabrakło Cracovii, ale za to doszło do konfrontacji prezesów. Korona w Katowicach pobiła swój rekord wyjazdowy. Jaga po kontrowersjach sędziowskich straciła fotel lidera na rzecz Górnika. Lech był w Warszawie przy Łazienkowskiej, a Radomiak świętował sto piętnaste urodziny klubu. Witam także nowego partnera kanału. Został nim Lebull, legalny bukmacher w Polsce. Rejestrując się z kodem PIKNIKTV dostaniecie trzy bonusy, trzy freebety oraz dyszkę całkowicie za darmo. Szczegóły znajdziecie w opisie lub w przypiętym komentarzu. Oferta jest tylko dla osób pełnoletnich, a ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Partnerem kanału jest Stadium Style, najlepszy sklep z piro w Polsce. Z kodem PIKNIK dostaniecie pięć procent rabatu. Relację zaczniemy sobie od czwartkowych spotkań polskich klubów w Lidze Konferencji. Legionistom jeden z wyjazdów zagranicznych wypadł do Krakowa, gdzie spotkania zmuszony jest rozgrywać Szachtar Donieck. Wyjazd ten nabierał rumieńców, szczególnie ze względu na fakt, że sytuacja na linii Wisła-Legia jest mocno napięta. Fani z Warszawy w drogę do Krakowa udali się dwoma pociągami specjalnymi. Goście pod bramami byli już niespełna trzy godziny przed pierwszym gwizdkiem, ale wpuszczanie nie przebiegło tak jak należy. Dyrektor do spraw bezpieczeństwa Szachtara uznał, że biało-czerwona flaga Wołyń Pamiętamy nie pasuje gospodarzom. Nie wyrażono zgody na wpuszczenie płótna, więc legioniści przestali wchodzić na stadion i zakomunikowali, że bez flagi nie wejdą. Negocjacje trwały długo i ostatecznie na dziesięć minut przed rozpoczęciem spotkania pozwolono na wniesienie flagi. Goście w komplecie zameldowali się dopiero przed trzydziestą minutą spotkania i było ich niespełna tysiąc osiemset. Legioniści doping rozpoczęli od pozdrowień dla Ukraińców.
Gospodarze utworzyli niewielki młyn. Legia wygrała to spotkanie, a łącznie na trybunach zasiadło trzynaście tysięcy dziewięćset trzydziestu sześciu widzów. Jaga swój mecz rozgrywała w Strasburgu. Na ten wyjazd udało się ośmiuset pięćdziesięciu gości z Białegostoku. Goście na płocie wywiesili transparent wspierający miejscowych ultrasów. Więcej na ten temat napisali ultrasi Jagiellonii. Na meczu ze Strasburgiem mamy transparent wspierający protest ultrasów z Ultra Boys dziewięćdziesiąt Official, związany z wielowłasnością. Właścicielem ich klubu jest korporacja będąca też właścicielem Chelsea. Protesty przeciwko wieloklubowości M C O są wyrażane przez środowiska kibicowskie i również przez ekspertów i organizacje piłkarskie. Pierwszy zarzut dotyczy potencjalnego konfliktu interesów, zwłaszcza gdy dwa kluby należące do tego samego właściciela rywalizują ze sobą w tych samych rozgrywkach. Wieloklubowość może prowadzić do traktowania klubów jako narzędzi biznesowych w ramach większej korporacji, a nie jak niezależnych instytucji o własnej historii i tożsamości. Może to prowadzić do utraty lokalnego charakteru i więzi z kibicami. System ten ułatwia wewnętrzne transfery i wypożyczania zawodników, co jest postrzegane jako sposób na omijanie zasad finansowego fair play lub sztuczne kształtowanie składów drużyn. Organizacje kibiców, na przykład Football Supporters Europe, aktywnie sprzeciwiają się rozszerzeniu M C O, postulując zaostrzenie przepisów w celu ochrony niezależności klubów i uczciwości rozgrywek. Postulując zaostrzenie przepisów w celu ochrony niezależności klubów i uczciwości rozgrywek. Jaga zremisowała, a ten mecz z trybun oglądało dwadzieścia jeden tysięcy siedemset czterdziestu ośmiu widzów. Raków swój mecz grał z czeską Sigmą i wyjazd do Ołomuńca zaliczyli w sześćset sześćdziesiąt pięć osób. Medalików wspierało trzynastu chemików, siedmiu lechistów oraz pięciu stomilowców. Raków zremisował, a na trybunach zasiadło ponad osiem tysięcy widzów.
Na Gibraltar dotarło trzystu pięćdziesięciu ośmiu kibiców Kolejorza, którzy pokonali trudną logistycznie trasę, by wesprzeć swoją drużynę w drugim meczu fazy ligowej Ligi Konferencji na malowniczo położonym stadionie. Obiekt umiejscowiony jest na samym końcu skały gibraltarskiej i jest uważany za jeden z najbardziej malowniczych obiektów piłkarskich w Europie. Kibice Lecha musieli być jednak świadkiem koszmaru. Ich drużyna zawiodła, prezentując beznadziejny poziom gry. Na meczu z Lechem stawiło się tysiąc dwieście ośmiu widzów, co jak na ich warunki było przyzwoitym wynikiem. Na poziomie drugiej ligi Hutnik Kraków grał z Zagłębiem Sosnowiec. Goście zaliczyli ten wyjazd. Podczas meczu gospodarzy wspierało pięćdziesięciu siedmiu kibiców z Magdeburga i obie ekipy świętowały dwudziestolecie kontaktów. W związku z tym na sektorze pojawiła się podwieszana sektorówka z herbami obu klubów oraz skrótami F C M i H K S oraz napis Banda Wariatów.
W związku z czym bardzo proszę kibiców o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Szanowni Państwo, drodzy kibice, raz jeszcze przypominam, że na stadionach w Polsce obowiązuje całkowity zakaz korzystania ze środków pirotechnicznych. Bardzo proszę raz jeszcze o zaprzestanie ich używania, ponieważ jest to zakazane i wiąże się z bardzo surowymi karami finansowymi.
Kolejna oprawa to hasło na sektorówce i transparencie. Na zawsze Hutnik Kraków i F C Magdeburg oraz pirotechnika. Mecz zakończył się remisem, a na trybunach przy suchych stawach zasiadło niecałe tysiąc osób.
Szanowni Państwo, drodzy kibice, po raz kolejny ponawiam apel o nieużywanie środków pirotechnicznych podczas zawodów. Przypominam, że na stadionach w Polsce jest to bezwzględnie zakazane i grozi karami finansowymi. Szanowni Państwo, drodzy kibice, po raz drugi spotkanie zostało przerwane z powodu zadymienia boiska, więc stanowczo apeluję o nieużywanie środków pirotechnicznych. Wiąże się to z karami finansowymi zarówno dla klubu, jak i dla osób środków pirotechnicznych używających, więc raz jeszcze proszę o zaprzestanie ich używania. Dziękuję.
W piątek w Opolu odbył się mecz Odry z Ruchem Chorzów. Niebiescy zameldowali się na sektorze gości w nadkomplecie w tysiąc trzysta osób. Goście w drugiej połowie zaprezentowali flagowisko połączone z racowiskiem.
Warto odnotować fakt, że Odra bluzgała na Wisłę, co nie zostało zignorowane przez gości i odpowiedzieli pozdrowieniami w kierunku gospodarzy. Sam mecz zakończył się remisem jeden jeden, a w końcówce emocje sięgnęły zenitu, bo Ruch nie wykorzystał rzutu karnego. Na trybunach zasiadło dokładnie osiem tysięcy trzystu czterdziestu pięciu widzów.
Drodzy kibice, bardzo proszę o kulturalne tępo na trybunach.
W piątkowy wieczór na arenie Lublin rozegrano mecz trzynastej kolejki Ekstraklasy pomiędzy Motorem Lublin a Widzewem Łódź. Dla gospodarzy była to szansa na przełamanie fatalnej serii bez zwycięstwa, która trwała od trzydziestego sierpnia. Widzewiacy mieli okazję pojawić się na wyjeździe w Lublinie po raz pierwszy od ponad szesnastu lat i stawili się na sektorze gości w jakieś siedemset pięćdziesiąt osób. Goście nie przyjechali z pustymi rękoma, bo zaprezentowali oprawę, która nawiązywała do tekstu piosenki zespołu Sorry Boys pod tytułem Absolutnie. Na sektorze pojawiła się sektorówka z elementami graficznymi związanymi z tematyką wyjazdową oraz wyrazy absolutnie, a na transparentach hasło raz na zachód, raz na wschód, będę z tobą aż po grób. Do tego oczywiście odpalono pirotechnikę.
Kibicom Widzewa przypomina, że używanie środków pirotechnicznych na stadionie piłkarskim i na trybunach sportowych jest surowo zabronione.
Kibice Motoru swoją oprawę zaprezentowali na rozpoczęcie meczu. Do hasła "Błyszczymy w towarzystwie" motorowcy urządzili piro show. Mecz zakończył się wysoką wygraną gospodarzy, a na trybunach pojawiło się jedenaście tysięcy trzystu sześciu widzów. W sobotę Pogoń grała mecz z Cracovią, ale był to mecz bez kibicowskiej historii, ponieważ w Szczecinie zabrakło pasów. Głośno o tym spotkaniu zrobiło się za to za sprawą prezesów obu klubów. Prezes Cracovii Mateusz Dróżdż przed meczem odmówił podania ręki właścicielowi Pogoni Aleksowi Hiditagiemu w loży V I P, co doprowadziło do awantury i wymiany oświadczeń między klubami. Cracovia uzasadniła ten gest jako sprzeciw wobec publicznych wypowiedzi prezesa Pogoni na temat krakowskiego klubu.
Według relacji Haditaghiego Dróżdż odmówił powitania, nie podał ręki i mruknął niegrzeczną uwagę w obecności rodziny i gości właściciela Pogoni. Kanadyjczyk zareagował impulsywnie, każąc natychmiast opuścić lożę V I P prezesowi oraz dyrektorowi Cracovii. W ostrych wpisach na X opisał Dróżdża jako śmiecia. Oświadczenie Cracovii wydane kilka godzin później zdecydowanie odrzuciło narrację Haditaghiego. Klub przyznał, że Dróżdż rzeczywiście odmówił podania ręki, lecz była to celowa i kulturalnie wytłumaczona reakcja na wcześniejsze publiczne obelgi i szkalowanie klubu przez właściciela Pogoni. Klub Pasów wykazał, że gest nie był wymierzony w społeczność Pogoni, a tylko w Haditaghiego i jego metody działania. Zaznaczył jednocześnie, że Dróżdż nie miał problemu z gratulacjami i powitaniem innych przedstawicieli gospodarzy. Na trybunach w Szczecinie zasiadło ponad dwadzieścia tysięcy widzów. W sobotni wieczór na arenie Katowice rozegrano wyczekiwany mecz, w którym G K S podejmował Koronę Kielce. Koroniarze mocno zmobilizowali się na ten wyjazd, w konsekwencji czego udali się do Katowic w rekordowej liczbie tysiąc pięćset siedemdziesięciu osób. Dzięki temu ustanowili najliczniejszy wyjazd w historii klubu. Goście zaprezentowali dwie oprawy. Pierwsza pod tytułem Korona Korps, a druga to oldschoolowa baloniada. Obydwie prezentacje okrasili pirotechniką.
Używanie środków pirotechnicznych. Przypomnę raz jeszcze, że złamanie zasad tej ustawy grozi poważnymi konsekwencjami dla tych, którzy taką ustawę łamią, a także dla klubu. Przypominamy raz jeszcze apelujemy o nieużywanie środków
Gieksa wygrała, a ten mecz z trybun oglądało ponad dwanaście tysięcy widzów. Niedzielne mecze w Ekstraklasie rozpoczął pojedynek Rakowa z Lechią. Do Częstochowy dotarło pięciuset lechistów, z czego większość zasiadła wspólnie z medalikami w ich młynie. Gospodarze wygrali, a na stadionie zasiadł komplet pięciu i pół tysiąca widzów. W Zabrzu rozegrano hit trzynastej kolejki Ekstraklasy. Górnik Zabrze, wicelider tabeli, podejmował liderującą Jagiellonię Białystok w meczu, którego stawką było objęcie fotela lidera rozgrywek. To było starcie dwóch najlepszych drużyn obecnego sezonu. Zabrzanie przystępowali do tego spotkania po pięciu meczach bez porażki. Natomiast Jagiellonia nie przegrała od osiemnastu spotkań we wszystkich rozgrywkach. Kibice Jagiellonii przybyli do Zabrza zaledwie trzy dni po wyjazdowym meczu Ligi Konferencji i na moje oko było ich coś około czterystu do pięciuset osób. Gospodarze rozpoczęli swój repertuar jeszcze przed meczem przy akompaniamencie skrzypiec i przy świetle latarek.
I cały stadion razem z Julią!
Górnik wygrał ten mecz, ale nie obyło się bez kontrowersji sędziowskich. Piłkarz Jagi został sfaulowany w sytuacji sam na sam z bramkarzem, jednak sędzia nie podyktował rzutu wolnego, ani nie pokazał czerwonej kartki zawodnikowi Górnika. Kontrowersyjna decyzja arbitra wywołała falę krytyki, a P Z P N zawiesił sędziego oraz innych arbitrów odpowiedzialnych za błędną decyzję. Dzięki temu zwycięstwu Górnik Zabrze objął prowadzenie w tabeli Ekstraklasy. Wicelider z Białegostoku ma jednak jeden mecz rozegrany mniej. Mecz na szczycie tabeli zgromadził na arenie Zabrze dwadzieścia pięć tysięcy dwieście dwadzieścia jeden widzów. W niedzielny wieczór w Warszawie odbył się kibicowski hit kolejki. Mecz Legia Warszawa-Lech Poznań. Przy Łazienkowskiej stawiło się tysiąc trzystu siedemdziesięciu trzech Lechitów. Na płocie w sektorze gości pojawił się także transparent P D W dedykowany ostatnio zatrzymanym kibicom L K S u oraz Fuck Antifa. Na Żylecie tego dnia zadebiutowały dwie nowe legijne flagi. Spore dwudziestoośmiometrowe płótno Legia Warszawa oraz Białołęka. Mecz zakończył się bezbramkowym remisem, który nie satysfakcjonował nikogo, a na trybunach zasiadło dwadzieścia sześć tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu widzów. Trzynastą kolejkę Ekstraklasy zamykał mecz Radomiaka z Wisłą Płock. Sektor gości jest jeszcze nieczynny, a gospodarze obchodzili na tym meczu sto piętnaste urodziny klubu. Z tej okazji Warchoły przygotowały oprawę z hasłem Starość nie radość. Na meczu padł remis, a na trybunach zasiadł komplet ośmiu tysięcy trzystu dwudziestu trzech widzów.
Zakaz stosowania i używania materiałów pirotechnicznych. Przypominam, że mecz Jest impreza masowa. Wszystkie zdarzenia związane z łamaniem przepisów na stadionie są zarejestrowane przez system monitoringu. Z powodu użycia środków pirotechnicznych klubowi, jako organizatorowi imprezy masowej, grożą poważne konsekwencje prawne i wielotysięczne kary finansowe, z zamknięciem całego stadionu włącznie.
Dajcie znać, jeśli jakiegoś ciekawego meczu zabrakło. A jeszcze w tym tygodniu od wtorku do czwartku czekają nas pojedynki w Pucharze Polski. Zdecydowanie najciekawiej zapowiadają się derby Krakowa pomiędzy Hutnikiem i Wisłą, bo ostatnie oficjalne derby odbyły się prawie trzydzieści lat temu. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.